Sancho. I teraz dośrodkowanie Sancho w pole karne. No i mamy bramkę wyrównującą. Brawo, brawo, brawo!
Chyba wszyscy spodziewali się, że postawi na siłę, a on uderzył technicznie, z finezją, po prostu pięknie. José Mourinho.
Świetnie mija teraz obrońcę. Teraz kapitalne podanie. I mamy bramkę biało-czerwonych. Mateo Kovacic. Tak, proszę państwa. Czy zdoła wyrównać? I gol! Bramkarz pokonany, proszę państwa. Mamy wyrównanie. Szansa dla Comets, by stworzyć jakieś zagrożenie. Będzie chyba szansa po tym dośrodkowaniu. Gol! Raul Jimenez! Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać! Przyjrzyjmy się tej bramce jeszcze raz, proszę Państwa. Widać w powtórce, że bramkarz nie miał tutaj większych szans. Zawodnik rywali znalazł się w tak dogodnej sytuacji, że grzechem byłoby, gdyby nie trafił. Wystarczy popatrzeć na minę trenera. Wie, że mają ten mecz w garści. Może być naprawdę zadowolony. Dobre dośrodkowanie. A i samo uderzenie głową warte kilku powtórek. Naprawdę ładna bramka.
Spójrzmy na to z innego kąta. Mamy wyrównanie. Zgrywa do tyłu. Thomas Delaney. Dobrze, wygrał to starcie. No i proszę, arbiter dyktuje jedenastkę dla przegrywającej drużyny. Czy za chwilę będziemy mieli remis? Rzut karny i sędzia sięga po kartkę.
Ale szczęśliwie tym razem był pobłażliwy i kartka jest tylko żółta.
Obronił!
Ależ kapitalnie to zrobił.
Obronił!
Ależ kapitalnie to zrobił.
No w powtórce mogę powiedzieć komplementy, komplementy dla bramkarza. Marcelo. Asensio. Jest! Piłka w bramce! To daje im prowadzenie!
To są emocje na miarę finału UEFA Champions League. Teraz rywale ruszą do przodu śmielej. Z każdą minutą będą mieli mniej do stracenia. Oto dowód, że centymetry mają znaczenie. Trochę wyżej i nie byłoby gola. Ale piłka odbiła się od poprzeczki i wpadła. Takie bramki zawsze dobrze się ogląda.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. Trippier. Szansa dla Comets, by stworzyć jakieś zagrożenie. Będzie chyba szansa po tym dośrodkowaniu. Gol! Ależ on to zrobił! Przepięknie się złożył do tych nożyc. Takie gole można oglądać raz po raz. Naprawdę zasłużone brawa przeciwnika. Ruszyli teraz groźnie do kontry. Troszkę zaspali, muszą jak najszybciej wracać do obrony. Doskonałe rozegranie tego kontrataku.
Po przejęciu piłki od razu włączyli piąty bieg. Nie pozwolili rywalom wrócić do obrony.
Richarlison. Taka okazja, czy się uda? Zgrywa do tyłu. Był gdzie być. Tak, to jest bramka.
Najlepszy dowód, że kiedy stracisz piłkę, warto od razu doskoczyć do rywala. Cała drużyna. Jeszcze, bo rzeczywiście jest na co popatrzeć. Ładne wykończenie, ale przede wszystkim powinniśmy docenić to, jak usiedli na rywalu. Gdyby nie wysoki pressing, nie
Czy zdoła wyrównać? I gol! Bramkarz pokonany, proszę państwa. Mamy wyrównanie. Tworzyć jakieś zagrożenie. Nie ma gwizdka, sędzia nie przerywa gry.
Faul zauważył, ale uznał.
Jest okazja! I zażegnane niebezpieczeństwo przez rywali. Mateo Kovacic. Tak, proszę państwa, bramka! I obejmują prowadzenie.
Zupełnie inaczej będzie im się teraz grało. Zyskają pewność siebie i spokój. Za to przeciwnej drużynie będzie teraz...
Raul Jimenez zaryzykował tym wejściem, ale udało się. Mogą teraz zaskoczyć obronę szybkim wyjściem. Minął obrońców, biegnie na bramkę. Udana interwencja bramkarza, ale piłka nadal w grze.
Rafinha. Proszę i mamy bramkę.
Taktyka z wysokim pressingiem się opłaciła. Wymagało to sporo pracy, wielkiej dyscypliny, ale jest efekt. Najpierw w postaci zdobytej piłki, a potem groźnej akcji i bramki.
Ależ podanie, jeśli to wykorzysta. Tak jest, gol! Prowadzą w samej końcówce. Tak się powinno grać do końca, dopóki sędzia nie zagwizdże.
Radość kibiców, ale i wśród zawodników widać jakby więcej chęci do gry po tej bramce.
Tylko teraz bez straty, szansa na wyrównanie. Złapał piłkę bramkarz. Tu już się nic nie zmieni, bo sędzia kończy spotkanie. Zwycięstwo drużyny gospodarzy.
To był najlepszy moment na strzelenie zwycięskiej bramki, bo na jakąkolwiek odpowiedź brakowało już czasu.
Troszkę zaspali, muszą jak najszybciej wracać do obrony. Doskonałe rozegranie tego kontrataku.
Po przejęciu piłki od razu włączyli piąty bieg, nie pozwolili rywalom wrócić do obrony.